No dobra, e, taki szybki filmik na teraz. Mówiłem, że kupiłem zagłówki do tyłu, do malucha. Takie o, tylko że mm, oczywiście w moim maluchu nic nie może być tak oczywiste i proste, jak by się wydawało, bo widać, że mamy tu dość ciasno. Bo jest jeszcze półeczka z głośnikami, której na pewno nie zamierzam wyrzucać. E, a zagłówki fabrycznie przychodzą nieco inaczej, e, bowiem ktoś w fabryce pomyślał, że te mocowania, bo teraz ogólnie je wygiąłem tymczasowo, te mocowania jak są wyprostowane, to w tym momencie sięgają gdzieś tu, a powinny sięgać tu. I teraz o co w tym chodzi? Normalnie ten cały zagłówek to, ta cała belka, bo to jest taka belka metalowa z, o, z takim wycięciem, z wysuniętym zagłówkiem w tą stronę. Normalnie to wszystko powinno być gdzieś na tej długości, tu. Tu. Gdzieś tak w połowie, o, może z tej strony pokażę, tu. Gdzieś w tej odległości. I wtedy te zagłówki są przesunięte, ale nadal sprawia to, że zagłówki są gdzieś tutaj. Nie tu, tak jak teraz, tylko jakby były tu, z tyłu. Co jest trochę bez sensu, bo w takim razie po co jest całe to profilowanie, tak jakby, o, podnieść. Widzicie, one są tak fajnie wyprofilowane centralnie, żeby się opierać na tym oparciu kanapy. Zresztą przednie fotele też są tak skonstruowane, że zagłówek jest prosto z oparciem, a nie gdzieś z tyłu, więc teoretycznie najlepiej byłoby ustawić je gdzieś w ten sposób. Są nieco wysunięte, to prawda. Powinny, mogłyby się trochę bardziej schować, no ale z racji tego, że mam tą półkę, to jest tu trochę ciasno i nie ma takiej możliwości. A i tak wygląda to moim zdaniem lepiej niż w fabryce, a na pewno bardziej mi tutaj pasuje z tego względu, że e, mówię, no musiałem tą całą półkę wyrzucić stąd i ją albo przebudować, albo e, coś pokombinować, co nie za bardzo jest mi na rękę, bo te pasy oczywiście mocowane, y, pasy, te zagłówki, ta belka cała mocowana jest tu do mocowania pasów. I w tym momencie jak to wygniemy, to tak jak mówiłem, jest tutaj mocowanie, a powinno być do tego. Bo jak te zagłówki są założone dobrze, tak jak fabryka przewidziała, to te mocowanie idzie w tą stronę, takim, takim łukiem, taki banan jest. I wtedy ani nie wadzi o szybę, ani nic, jest wszystko bezkolizyjnie. Też te zagłówki są wtedy strasznie przesunięte tak do tyłu, co sprawia mi tutaj problem, bo mówię, no niestety ta półka. Więc e, stwierdziłem, że żeby nie rezygnować z niczego, a sobie tutaj trochę zrobić i sobie, że tak powiem, doposażyć samochód. Co prawda rzadko kiedy tu ktokolwiek w ogóle z tyłu jeździ, bo mam tu jeszcze o, subwoofer na pół kanapy i generalnie tu jest ewentualnie, jeśli już to jedno miejsce i to też dla kogoś raczej e, wąskiego. To te zagłówki są, mówię, bardziej tutaj takim e, obiektem ozdobnym niż jakimkolwiek poprawiającym bezpieczeństwo. Więc tak jak mówię, e, przerobię to mocowanie. E, trzeba będzie przerobić to mocowanie, mówię, żeby nie wypadało teraz tu, tylko wypadało tu. Żeby szło po prostu pod takim jakby łukiem tu, w tą stronę. Albo pod kątem nawet prostym, bo to, że tu mi lekko na szybę może zachodzić, to mi nie przeszkadza. Pod warunkiem, że nie będzie mi tu zbytnio kolidowało, to oczywiście z pasami, bo pasy też są ważne i pasy też chciałbym zostawić, więc tutaj trzeba troszeczkę przerobić i będzie git, bo na tę chwilę wygląda to właśnie tak. I tak ma być docelowo, tylko musi to być jeszcze oczywiście przymocowane, no bo w tej chwili to jest o To jest tylko tak położone luzem i to nic za bardzo niczemu nie służy, a tak naprawdę wręcz powiedziałbym, że to jest teraz gorsze rozwiązanie z tego względu, że to po prostu będzie latać. Przy mocniejszym hamowaniu czy czymkolwiek może to gdzieś polecieć, choć i tak trzyma się dość stabilnie, bo jest tu wciśnięte, bo to jest półka, tu jest ta kanapa i to jest tak wciśnięte tam w taką szczelinę i jest to dość tak upakowane, więc teraz myślę, że będzie dobrze. Mówię, zrobimy to w ten sposób, zagłóweczki będą o elegancko wypadać nam tak mniej więcej tak jak w fotelach. Także będzie to całkiem, całkiem, całkiem tak jak ma być. Tylko po prostu trzeba będzie przerobić te dwa mocowania, bo tu jeszcze jest takie środkowe mocowanie, tam jest gdzieś tam śrubka pod spodem, ale ja mam gdzieś to w ogóle tam wszystko wyłożone jakąś matą wygłuszającą i tak dalej, i tak dalej. I nie wiem, gdzie jest ten gwint i w ogóle czy tam dojdę do tego i tak dalej, więc to sobie daruję. A ja myślę, że spokojnie zamocowanie tego na tych dwóch e, skrajnych zaczepach da wystarczającą stabilność, żeby to się tutaj nie huśtało. I będzie to równie stabilne co zagłówki w przednich fotelach fabrycznie, tak na przykład w Elegancie. Także na tę chwilę to będzie właśnie tak wyglądało. Będzie trzeba podjechać, pomyśleć, jak to przerobić, nie wiem, czy wyciąć, jakoś to przespawać, czy, czy, czy dorobić jakieś inne mocowanie, po prostu nie wiem, będę musiał pokombinować, ale to już następny weekend albo jeszcze później, bo na razie nie będę miał na to zbytnio czasu. Mamy już niedzielę, a mnie znowu do piątku niestety nie będzie. Także to by było na tyle na ten filmik. Do zobaczyska, trzymajcie się i cześć.